Cześć kochani. Yy, lipiec okazał być mega zwariowanym miesiącem i właściwie nie mam chwili spokoju, ani nawet jakiejś dłuższej chwili na to, żeby wykonać jakiś bardziej skomplikowany makijaż. Więc yy, szybciutko chciałam Wam pokazać moją codzienną makijażową bazę, która przez pierwszy chyba tydzień tak dosyć mocno ewoluowała i ostatnio zatrzymała się na takim etapie, kiedy wszystko jest łatwe, proste, delikatne, rozświetlone i przyjemne. I szybkie w wykonaniu przede wszystkim. Bazę makijażu mam już wykonaną, zresztą, zresztą ta sama baza, którą już Wam pokazywałam, dlatego yy, ja ją sobie zrobiłam, a Wam wrzucę link yy, poniżej. I przejdę do rzeczy, nawet błyszczyk mam chyba ten sam, który tam pokazywałam. W każdym razie jest to ten błyszczyk M A C, który już Wam pokazywałam kilka razy, więc nic nowego tutaj nie ma, nic jakiegoś y, specjalnie wyróżniającego się. Paletką miesiąca jest paletka Bell z serii Nude Eyeshadow i to jest numerek zero trzy i ona towarzyszy mi praktycznie non-stop. Znaczy nie praktycznie, ona towarzyszy mi non-stop. I jako pierwszy wybieram ten brzoskwiniowy cień. Na początku tego miesiąca jakoś miałam więcej czasu, więc makijaż był ciemniejszy i bardziej skomplikowany. Natomiast im mniej czasu, tym, tym bardziej się on upraszcza. I na pędzelek M A C dwieście siedemnaście S tą nową wersję nabieram sobie ten cień i pakuję go dosyć intensywnie, zarówno w załamanie, jak i zewnętrzny kącik oka. Ten cień jest dosyć delikatny, on się łatwo rozciera, więc nie potrzebuję tu innego pędzelka do rozcierania i mogę sobie pozwolić na totalny brak precyzji i totalny luz. I tak samo podkreślam nim zewnętrzny kącik dolnej powieki. Powtarzam to na drugim oku. Akurat teraz jest więcej słońca, więc ten makijaż jakoś tak bardziej mi się podoba. Nie drażni, jakoś tak nie leci po oczach. I jest bardzo szybki w wykonaniu, zresztą zobaczycie sami, że nawet jak tu gadam do Was, to i tak pójdzie mi bardzo szybko. Następnie sięgam po taki płaski pędzelek i wybieram tutaj ten beżowy cień.
On jest taki pośredni. Można go użyć jako rozświetlacza, można go użyć jako cienia. I aplikuję go na całą powiekę. I staram się przy okazji go wetrzeć w ten brzoskwiniowy cień. Ale nie dociągam go całkiem do zewnętrznego kącika, tylko chcę, żeby jednak ten kącik był taki bardziej brzoskwiniowy i odrobinę ciemniejszy. No i wcieram dobrze, żeby się połączyły oba kolory. Następnie przechodzę do tego najciemniejszego cienia z paletki. One są w ogóle nieoznaczone nazwami, więc po prostu to jest ten najciemniejszy. Zupełnie nie rozumiem, czemu ten najciemniejszy cień jest yy, taki duży, skoro ten środkowy, który się nadaje w załamanie, jest taki mały. Ale chyba nie ogarniam logiki która, osoby, która tworzyła tą paletkę. W każdym razie tym najciemniejszym cieniem podkreślam linię rzęs. I robię to takimi krótkimi, urywanymi ruchami, żeby nie stworzyć jakiejś takiej równej, intensywnej linii, a tylko przyciemnić i robić, zrobić taką roztartą kreskę. I też przyciemniam zewnętrzny kącik na dolnej powiece. I to samo powtarzam na drugim oku. Wiem, że nie powinno się tego robić z zamkniętymi oczami, ale ja totalnie nie potrafię tak sobie dziubać koło oka na otwartym oku, więc o. I w razie potrzeby po prostu rozcieram to palcem, żeby było szybciej. I właściwie mamy makijaż skończony. Sięgam po pędzelek kuleczkę i ten najjaśniejszy cień. Zazwyczaj robię to cieniem z paletki do brwi, ale po prostu, żeby nie mieszać już, rozświetlam wewnętrzny kącik. Myślę, że ten cień jeszcze zdążę zużyć, a paletka do brwi jest w projekcie Denko, więc zależy mi, żeby jak najszybciej się skończyła. O! I właściwie tyle. Następnie sięgam po tusz do rzęs. Tutaj nowy tusz zaczęłam teraz w lipcu, więc będziecie go sobie mogli zobaczyć pierwszy raz w akcji. On jest jeszcze mocno świeży i podejrzewam, że z czasem będzie malował lepiej.
Ale na razie też jest ok, choć jakichś super spektakularnych efektów nie ma. Tak, kochani, w ostatnich tygodniach prezentuje się cały mój makijaż dzienny i szczerze mówiąc nie różni się on niczym od tego, który noszę na co dzień, czy od święta, czy na jakieś większe yy, wyjścia. Może raz zrobiłam inny makijaż na wesele, ale tak to praktycznie non-stop towarzyszy mi ta wersja. Jest prosta, szybka w wykonaniu, ładnie rozświetla oko, ładnie kontrastuje z tęczówką i naprawdę dobrze się w niej czuję. Myślę, że będzie mi jeszcze dosyć długo towarzyszyła, bo takie łatwe rozwiązania na, na lato są w sam raz. Dajcie znać, jak wy się malujecie teraz latem. Czy też stawiacie na prostotę i szybkość, czy jednak lubicie się pobawić kolorami. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia za tydzień. Pa!